W malowniczej krainie zwierząt, gdzie drzewa śpiewały szumiące pieśni, a trawa była tak miękka, jak kocie futerko, zamieszkiwali kotek o imieniu Kajtek i piesek o imieniu Pimpuś. Mimo różnic w charakterach, byli najlepszymi przyjaciółmi. Kajtek, w swym charakterystycznym stylu, uwielbiał przygody i odkrywanie nowych miejsc, podczas gdy Pimpuś wolał spędzać leniwe popołudnia na polanie, obserwując unoszące się w powietrzu motyle i mrucząc do siebie cicho pod nosem. Pewnego ciepłego poranka, gdy słońce wstawało nad wzgórzami, Kajtek obudził się z niesamowitym entuzjazmem. Dziś postanowił wyruszyć w podróż, której celem było odnalezienie legendarnych zapomnianych skał. Nikt już o nich nie wspominał, a na mapie wioski były jedynie oznaczone jako tajemnicza plama. Kajtek wiedział, że to doskonała okazja, by zaspokoić swoją niekończącą się ciekawość. Wracam z opowieściami, które wprawią cię w osłupienie, rzekł Kajtek, zanim ruszył w swoją podróż. Pimpuś odwzajemnił uśmiechem i pomachał mu ogonem. Przecież dobrze wiedział, że przyjaciela czekała niesamowita przygoda. Kajtek wędrował przez lasy, mijając strumyki i skaliste ścieżki. Wkrótce dotarł do pierwszego skrawka nieznanego mu terenu. Wokół rozciągały się majestatyczne zapomniane skały, pokryte tajemniczymi rysunkami. Wchodząc wśród nich, Kajtek zobaczył tajemniczą jaskinię, do której wkrótce wkroczył. Wewnątrz jaskini, Kajtek natrafił na olśniewającą mgiełkę, która prowadziła go głębiej, aż dotarł do ukrytej komnaty. Na środku stała stara, spękana księga, otoczona promieniami światła. Kajtek zerknął na pierwszą stronę i zrozumiał, że to była księga opowieści zwierząt. Księga opowiadała o dawnych czasach, gdy koty i psy łączyły siły, by bronić wioskę przed potężnymi burzami i innymi niebezpieczeństwami. To było piękne przypomnienie, że niezależnie od różnic, zwierzęta mogą działać razem dla wspólnego dobra. W międzyczasie Pimpuś, usłyszawszy dziwne odgłosy zza wzgórza, postanowił wyruszyć na poszukiwanie Kajtka. Kroczył od śladu do śladu, aż w końcu trafił do zapomnianych skał. Tam, na progu jaskini, poczuł specyficzny zapach Kajtka. Wewnątrz jaskini zastał Kajtka, który zachwycał się starożytną księgą. Kajtek opowiedział Pimpusiowi o swoich odkryciach, a Pimpuś przysłuchiwał się uważnie, zyskując coraz większe zrozumienie dla piękna starożytnych opowieści. Nagle ziemia zadrżała, a ich spokojny świat został wstrząśnięty. Z pobliskiego zbocza zaczęły spadać wielkie kamienie, zagrażając wiosce. Kajtek i Pimpuś spojrzeli na siebie, zdając sobie sprawę, że muszą działać szybko.
Wspólnie wykorzystali wiedzę z Księgi Opowieści Zwierząt, by zrozumieć, jak przekierować lawinę kamieni. Pracowali z determinacją i odwagą, by ocalić swoją wioskę. W końcu, po wielu wysiłkach i ryzyku, udało im się osiągnąć swój cel. Kamienie zostały skierowane w bok, omijając wioskę, która pozostała nietknięta. Kiedy mieszkańcy wioski dowiedzieli się o poświęceniu Kajtka i Pimpusia, wyrazili swoją ogromną wdzięczność. Organizowano wielką ucztę na cześć dwóch przyjaciół, którzy zdali sobie sprawę, że ich różnice są ich siłą, a odwaga i współpraca mogą pokonać nawet największe przeciwności. Kajtek i Pimpuś stali się bohaterami, a ich opowieść była przekazywana z pokolenia na pokolenie. Wioska wyryła ich imiona w skałach jako symbol odwagi i przyjaźni. Wrócili do swojego codziennego życia, dzieląc się swoimi doświadczeniami i opowieściami z podróży. Razem zrozumieli, że nawet największe wyzwania mogą być pokonane, jeśli działa się razem. Ich przyjaźń stała się jeszcze silniejsza, a ich historia przypominała wszystkim, że nawet najmniejsze zwierzęta mogą osiągnąć wielkie rzeczy, gdy pracują wspólnie i kierują się sercem. I tak Kajtek i Pimpuś żyli długo i szczęśliwie, kontynuując odkrywanie.